Mom!
Mamo, witaj w domu.
Well, welcome home, honey. Hi.
What are you doing here? I, I, I thought I was supposed to pick up Ellie.
Co tu robisz? Miałem pojechać po Ali.
Well, Allie wanted to make a surprise party for you for coming back home.
Chciała ci zrobić przyjęcie niespodziankę.
Uh, I guess the party's already started?
Ale chyba już świętujesz.
You know what, maybe you, yeah, Mother, you should come back later.
Przyjdź później, to nieodpowiednia chwila.
Really, this is, <laughs> this is a bad time.
Uh, well, I, look, I know you're still upset.
Tata i ja pomyśleliśmy...
And I understand, but your dad and I thought, you know, we could...
It's not necessary, really.
To niepotrzebne.
Well, I certainly don't want to sound as if I'm, you know, making an <laughs> inquisition here, but, um, I wouldn't mind meeting.
Nie chcę wyjść na jakiegoś inkwizytora. Ale chętnie poznam tę młodą damę.
If she can put a smile on your face, she's got my seal of approval.
Jeśli dzięki niej znów się uśmiechasz, na pewno mi się spodoba. Gdzie jesteś? Koteczka potrzebuje swojego tygryska.
This is
To z nią wyjechałeś?
I see. This is the big threat.
To ty mi groziłaś.
This is how you were going to get back.
Chciałaś się na mnie zemścić, uwodząc mojego syna.
Whoring yourself to my son.
Is this about threats?
O jakich groźbach mówisz?
Your mother is over-dramatizing.
Twoja matka dramatyzuje.
This is how you were going to pay me back for what's happened to Brooke.
Chcesz mi odpłacić za Brooke.
Well, honey, I hope you had a great time with her.
Mam nadzieję, że się dobrze bawiłeś i zużyłeś mnóstwo prezerwatyw.
Showed her a good time. And I hope to hell you used a lot of condoms.
Mother!
Thorne, ask her.
Każ jej wyjść.
Oh, that's rich. A couple of rolls in the hay, and what do you think?
Za kogo się uważasz?
You're in charge?
Mother!
You sleep with dogs, honey.
Wracaj na ten sam róg ulicy, co twoja siostra.
You get up with fleas. Go work the same street corner as your sister. You will not treat me the way you treated Brooke.
Nie będziesz mnie traktowała tak samo jak Brooke.
You are the one that tell that bitch, not me.
Każ tej dziwce się wynosić.
Pathetic little bag of tricks and get the hell out
I will
Albo ja ją wyrzucę.
of here.
not tell her, Mother.
Fine, then I will.
Get your hands off my fiancée!
Puść moją narzeczoną.
You're what?
Kogo?
You heard right, Stephanie.
Słyszałaś? Jego narzeczoną.
Fiance. You cannot marry her.
Nie możesz się z nią ożenić.
Why not, Mother?
Dlaczego? Jestem z Doną bardzo szczęśliwy.
Donna's made me happier than I've been in a very long time.
Oh, I'm sure she showed you a really, really good time, sweetheart, but you don't commit the rest of your life to someone just because you sleep with him for a couple of nights in Vegas.
Na pewno świetnie się bawiliście. Ale nie możesz spędzić z nią życia dlatego, że sypialiście ze sobą w Vegas.
What happens there is supposed to stay there.
Potrzebujesz czegoś innego.
This is baggage you do not need.
Really? And how would you know what I need, Mother?
Skąd wiesz, czego potrzebuję?